Ciekawe, że strzałki nie ma. Pierwsze takie miejsce, w którym mamy wątpliwości. No powiem ci, że jak na czerwono, to ona jest trudniejsza, kurde. No ten wieloryb to tam nic nie było. Nawet nie wiem, gdzie ta skałka niby w tym kształcie była.
Wiesz, może to od dołu tak wygląda, a nie z góry.
No może. Albo z boku. <laughs> Ale jakiś człowiek sił nabrał. <laughs> Ale fajne. A, bo to się tajemne nazywa. No tak, bo jest taka tajemnicza. To nie wiem, tam mi się daje, że było napisane, że nie jest tak jakaś tam warta uwagi. Uważam, że bardzo fajna.
Kto tak powiedział?
Oj, no mówię ci, że tam z tej relacji tak pamiętam. To co gdzieś tam kiedyś, przed poprzednim razem jakby patrzyłem. Ale fajne. Aha, tak. Mamy jeszcze nawet na tym Jastrzębiu.
Muszę sobie zrobić zdjęcie.
Przynajmniej nas będzie korciło, żeby tu znowu kiedyś przyjechać.
A tu leżał taki giant chyba. Taki giant jak mój Tymek sprzedaje teraz. No powiem ci, że jak na czerwoną to ona jest trudniejsza niż ten cały wielbłąd. Czyli wielbłąd był przereklamowany. Jeszcze nic nie wiesz.
Zaczyna ślisko robić.
Albo raczej na zasadzie taki jesteś cwaniaczek, to my ci pokażemy. No tu woda leci. O kurna. No.
Sorry, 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 przepraszam, przepraszam.
O. Trzeba przerzutkę troszkę mieć wyższą. O, jakiś ruchomy kamień. Ale tylko dlatego, że woda była. Długie to.
O kurna, jak na czerwoną. O Jezu. To ona jest mega trudna.
To nic nie ma, wiesz?
Jeszcze cały czas musisz dokręcać. Więc jest kondycyjna. No kurna. Powiem ci, z tymi kolanami trochę się jebli. No nie wiem, jak ten chłopak tutaj przejedzie. Wybrali się na czerwoną. Teoretycznie powinien być light.
Cały czas ważne.
A tu trzeba cały czas mega kontrolować rower. A gdzie byśmy to dojechali?